Udało się! Nareszcie mamy ślad! Złodziej, który okradał nas na miliony. Wreszcie się pomylił.
Czekaj, co? Pomylił? Myślałem, że jest bezbłędny.
Też tak myślałem. Przez ostatnie cztery lata nie popełnił żadnego błędu. Chował twarz. Chodził po magazynie, jakby go zaprojektował. Unikał wszystkich kamer. Dosłownie jakby sam je ustawiał. Dzisiaj uruchomił się alarm, więc poszedłem to sprawdzić. Spodziewałem się tego samego. Ogromnych strat i żadnych śladów. Ale wtedy znalazłem to. Doskonały odcisk palca. Zabieram go na policję. Obiecuję ci! Jeżeli kiedyś był aresztowany, znajdziemy go.
Nie rób tego! W sensie, mamy tylko jeden odcisk, prawda? Nie możemy zaufać losowemu policjantowi. To byłoby głupie. Może dasz go mi? Znam najlepszego detektywa w mieście.
Nie trzeba. Nie dam go zwykłemu policjantowi. Pójdzie prosto do mojego wujka, który jest agentem federalnym. Dowiemy się w końcu, kto to.
To byłem ja! To ja nas okradałem! Powód, dla którego ten złodziej był tak dobry, jest taki, że to on zaprojektował cały sklep i zainstalował kamery. Ale wytłumaczę ci to. Praktycznie wszystko, co ukradłem, pokryło ubezpieczenie, a wszystko, co zarobiłem, dzieliłem z tobą porówno. Ten Bentley, którego dostałeś na urodziny, to twoja część. Rolex, którego dostałeś pod choinkę, to twoja część. McDonald's w środę? To twoja część. Nie mówiłem ci o tym, bo nie chciałem, żebyś był winny, jak mnie złapią. Proszę cię, rozumiem, jak będziesz chciał na mnie donieść, ale upewniłem się, że obydwoje na tym zyskamy. Możesz udawać, że nie widziałeś tego odcisku?
Widziałeś? Co widziałem? Nic nie widziałem!